Cześć wszystkim, witajcie w moich ulubieńcach sierpnia. Tak po cichutku bardzo się cieszę, że już jest koniec lata i wkraczamy w ten jesienny klimat, w którym się bardzo odnajduję i który mnie bardzo inspiruje. Jesienne klimaty to totalnie mój styl i nie mogę się doczekać ciemnych pomadek, szalików i kozaków i tych spraw, więc stylowo się po prostu odnajduję i przełoży się to też na makijaż. Pielęgnacja myślę, że również ulegnie troszeczkę zmianie wraz z nowym nadchodzącym okresem. No ale jeszcze wspomnienie lata, czyli sierpień, ulubieńcy sierpnia. No sierpień dla mnie to był taki miesiąc bardzo chaotyczny, bo to było związane z przeprowadzką i za bardzo nie szalałam z odkrywaniem nowych produktów, tylko bardziej ufałam tym moim ulubionym z poprzednich miesięcy i jeżeli chodzi o odkrycia, to nie mam ich tutaj wiele, ale na pewno u mnie znajdziecie coś fajnego i jest już mały zamiennik, na który ostatnio trafiłam, więc zobaczcie, jak wyglądają moi ulubieńcy sierpnia. Więc zacznę może od pielęgnacji włosów. Już parę miesięcy temu, będąc na chwilę w Polsce, wypatrzyłam sobie w Rossmannie pewien szampon, który już się pojawił tutaj w ulubieńcach poprzednich miesięcy i teraz wykupiłam wszystkie możliwe z tej serii. Tak mi się bardzo spodobały i każdy jeden sprawdza się na moich włosach rewelacyjnie. I mówię o szamponach l'biotica Biovax. I to jest tak, jeden na przykład nazywa się Diamond, drugi Gold, jeszcze jeden Pearl, jeszcze jest taki czarny. No jest w czym wybierać i jeden jest odbudowa, wygładzanie, wzmocnienie. Ten czarny zapomniałam, jak on się nazywa, ale on mi się akurat skończył, więc dokupiłam sobie <laughs> właśnie te trzy i one nie dość, że pięknie pachną, to niesamowicie oczyszczają skórę głowy i włosy bardzo szybko i przyjemnie. Ja używam dość sporo lakieru do włosów na co dzień i, że tak powiem, nie każdy szampon radzi sobie z dokładnym wymyciem. Do tej pory używałam najbardziej, najchętniej Sunday Shampoo z Bumble and Bumble. On naprawdę porządnie oczyszczał włosy, ale teraz zmieniłam na coś tańszego, bardziej dostępnego. Uwielbiam te szampony, bo one powodują, że moje właśnie grube, szorstkie, ciężkie włosy stają się fajne, miękkie, lejące i dobrze się układają po prostu. Ja dzisiaj niewiele zrobiłam, troszeczkę podkręciłam, zwykle musiałam jeszcze coś więcej robić z włosami, żeby się tak fajnie układały. Teraz zarzuciłam na boczek, zrobiłam parę skrętów moją lokówką stożkową i to wszystko i Dużo nie muszę nad nimi pracować, bo naprawdę widzę różnicę po tym szamponie. Świetna seria, bardzo, bardzo polecam. Idąc dalej za włosowym tematem, mówiłam Wam, że robię takie mieszanki właśnie teraz z różowego szamponu Rose, z Bleach London i z mojej ulubionej płukanki Cameleo, srebrna płukanka. U mnie już od dłuższego czasu nieustannie króluje w ochładzaniu moich tutaj rozjaśnionych włosów i cały czas pytacie, jakiej farby używam i tak dalej. I znowu się powtórzę, bo wiem, że nie każdy mnie ogląda na bieżąco. Powtórzę się dla tych, kto nie wie i się po prostu interesuje dla siebie, że ja już od ponad roku nie byłam u fryzjera, nic nie robiłam z włosami. Ten tutaj ciemny kolor to jest po prostu mój odrost, tam siwe się chowają z tyłu, ale nikt nie widzi, nikt nic nie wie. Po prostu cały czas pracuję nad ochładzaniem moich tutaj rozjaśnionych końców i zwykle mi bardzo rudzieją, czego nienawidzę, ale srebrna płukanka z Delii po prostu sobie radzi z tym rewelacyjnie. Stosuję ją tak, że po prostu mieszam z odżywką do włosów i nakładam na jakieś tam 5-10 minut, zależy ile tam po prostu mam czas. I wychodzi mi właśnie taki fajny, chłodny odcień. I wcześniej mówiłam Wam, że sama płukanka może powodować, że albo wyjdą takie fioletowe włosy, albo trochę zielonkawe, ale w połączeniu z różową to się tak ładnie jakoś, z czymś różowym, w tym wypadku jest to właśnie ten szampon Rose, tworzy się, tak się ładnie to wszystko, nie wiem, tak współgra fajnie, nawzajem się jakoś tak neutralizuje, dopełnia, nie wiem, i po prostu nie ma tego zielonkawego odcienia, jest bardzo ładny, fajny, taki chłodny, lekko wpadający w róż, może w fiolet, ale mi to zupełnie nie przeszkadza odcień. I pisałyście mi też, że z Joanny jest taka płukanka różowa, na którą poluję, nie mogę jej nigdzie znaleźć, za każdym razem jak gdzieś jestem w jakiejś drogerii, to próbuję ją znaleźć. Na pewno ją znajdę i zobaczę właśnie, jak wtedy będzie się to sprawować, no bo Bleach London nie ma w Polsce. Ja sobie myślałam, jak ja właśnie będę kontynuować używanie różnych produktów, do których się przyzwyczaiłam z Anglii, ale widzę, że mi się nie będzie za bardzo chciało tego wszystkiego sprowadzać, zamawiać z Anglii, więc będę szukała alternatyw i dzięki Wam już wiem, że muszę po prostu poszukiwać tej płukanki z Joanny różowej i wtedy te dwie płukanki, jakaś tam odżywka, podejrzewam, że to będzie tak samo działało. Pochodzi głównie tutaj o kolor, więc jak chcecie ochładzać swoje włosy, to bardzo polecam właśnie takie mieszanki. Druga rzecz to jest coś, co mnie zachwyciło. Fajna rzecz, której nie widziałam nigdy w Anglii. Mówię o płatkach do zmywania makijażu isana, które kupiłam w Rossmannie i to są płatki z peelingiem. Strasznie mi się ten pomysł spodobał, już ich zużyłam troszeczkę. Z jednej strony jest zwykły płatek kosmetyczny, taki gładziutki, którym na przykład zmywam sobie makijaż oczu, a z drugiej strony mamy zatopione takie mikro perełki, które no niech Was nie zmylą, wcale nie są takie delikatne, one dość, dość fajnie szorują, peelingują skórę i strasznie mi się ten pomysł podoba. Szczególnie dlatego, że no nie zawsze mam nawet ochotę robić takiego zwykłego peelingu, a tu mogę to zrobić szybko podczas demakijażu, czyli sobie zdzieram martwy naskórek z twarzy. Dodatkowo no, regularny peeling, jak się używa samoopalacza, jest też ważne, żeby nie było żadnych tam niepotrzebnych plam na skórze, ani nierównego kolorytu, więc regularnie trzeba również dbać o to, żeby to ścierać przed nałożeniem nowej warstwy samoopalacza. Ja przynajmniej o to dbam i jestem zadowolona z tej mojej opalenizny samoopalaczowej nadal. Nadal stosuję Clarins Liquid Gold, który uwielbiam. No ale właśnie jedną stroną sobie zmywam makijaż oczu, drugą stroną sobie peelinguję skórę i dopiero potem twarz myję, no bo jednak przy takim pocieraniu zostają te drobinki na skórze, więc to nie jest ostatni etap absolutnie demakijażu. Trzeba jeszcze to przemyć, bo zostają te drobinki na skórze, ale to żaden problem. Podoba mi się to, że no naprawdę świetnie to peelinguje skórę, a dwa, rano czasami, żeby przemyć sobie skórę przed makijażem, używam tej strony peelingującej do ścierania sobie martwego naskórka z ust. Świetnie to przygotowuje usta pod makijaż, pod matową pomadkę. Bardzo Wam polecam. Świetne dwa w jednym. Jak zapominacie czasami o zrobieniu peelingu, co jest bardzo ważne, to takie płatki myślę, że zaoszczędzą troszkę czasu i pozwolą regularnie ten peeling sobie wykonywać na skórze, więc tutaj świetna sprawa, polecam. Ok, idąc dalej za moimi odkryciami z Rossmanna, może no nie do końca to się zalicza do całomiesięcznych ulubieńców sierpnia, ale muszę o tym wspomnieć, bo im szybciej, tym lepiej. A Wy chcecie szybko wiedzieć o fajnych rzeczach, więc spieszę Wam o tym powiedzieć w tej serii i na pewno jak kupicie, będziecie zadowolone, bo chodzi o zamiennik, jaki znalazłam dla mojego ulubionego olejku z Clarins Instant Light Lip Comfort Oil, o którym mówię cały czas, który uwielbiam. To jest moje drugie opakowanie, w którym no, już połowę zniknęło olejku. I ostatnio, będąc w Rossmannie, tak jakoś rzuciło mi się w oczy coś pomarańczowego, coś, co wygląda jak mój olejek właśnie z Clarins. I to było na stoisku Eveline i faktycznie Eveline ma u siebie taki olejek. Olejek jest praktycznie identyczny, daje ten sam efekt na ustach, ma bardzo podobny kolor. Ten mój już jest trochę ściorany pomadkami, więc on oryginalnie właśnie ma taki odcień. Pachnie wanilią, ten pachnie tak bardziej, no nie wiem, tak słodko w sumie, no, a ten? Nie, ten bardziej słodko, jeszcze bardziej słodko, takimi cukierkami i wanilią pachnie. I on w ogóle się nazywa Lip Elixir 8 w jednym, w ogóle push-up efekt i <laughs> ja nie wiem, jak push-up może być na ustach, ale dobra, Eveline zawsze ma ciekawe i długie nazwy. Po prostu Precious Oil, olejek do ust, push-up effect. No ale jedyne, czym się różnią, to to, że ten olejek z Eveline jest bardziej rzadki, więc troszeczkę więcej go trzeba nałożyć, żeby uzyskać taki efekt bardzo mokrych ust. Te olejki, jak się ich nałoży cieniutko małą warstwą, one ani ten, ani ten nie spełniają swojego zadania, nie są tak mocno nawilżające, mocno nabłyszczające, nie dają takiego efektu mokrych ust, tylko takich lekko wilgotnych, a jak władować olejek, to już na bogato i właśnie troszeczkę więcej trzeba tego właśnie nałożyć, bo jest bardziej rzadki. Ale jeżeli chodzi o ten komfort, o ten poślizg na ustach, o to uczucie i właśnie sam ten efekt, to jest to samo, więc tutaj spieszcie, bo to kosztuje jakieś 16 zł, spieszcie, żeby sobie to kupić, załatwić, używać, bo olejki do ust to jest świetna sprawa, uwielbiam i strasznie się cieszę, że znalazłam coś takiego jak właśnie ten mój ulubieniec z Clarins i z przyjemnością po niego sięgałam przez ten ostatni tydzień, no bo tydzień temu go znalazłam, no nie ulubieniec sierpnia, ale ulubieniec ostatniego tygodnia i na pewno będę kontynuować używanie go, bo mi się bardzo spodobał i myślę, że znajdziecie tutaj też zastosowanie i fajny pomysł na zamiennik właśnie tego olejku z Clarins. Ja chyba za dużo gadam. Następna przyjemność dla ciała i dla ducha to jest Beauty Elixir z Caudalie. I ja jestem troszkę smutna i zła na siebie, że tak późno go odkryłam, bo wiem, że to jest już też kultowy produkt wśród dziewczyn na YouTube, wśród widzek i tak dalej. No tak właśnie troszkę żałuję, że go tak późno odkryłam, bo to jest coś tak w moim stylu, bo to kojarzy mi się ze spa, bo to ma w sobie olejek miętowy, bo to pachnie miętą, jest świeże, przyjemne, nawilżające.
Złapałam to jeszcze w Anglii, bo potrzebowałam coś, nie wiem, chciałam sobie jeszcze coś dokupić, bo była jakaś tam zniżka właśnie w Space NK i to jest mniejsza wersja. Normalnie jest dużo większa wersja tej mgiełki, ale ja wzięłam mniejszą i na pewno dokupię dużą. To jest najprzyjemniejsza mgiełka, najbardziej nawilżająca i ten zapach. Naprawdę czuję się jak w spa i troszeczkę przypomina mi moje ulubione perfumy Ginger Essence z Origins. Pachnie jak wakacje, pachnie jak relaks, pachnie jak świeży poranek w górach. No po prostu wspaniała rzecz, niesamowicie odświeżająca. Super po oczyszczaniu twarzy, rano jak i wieczorem. Świetne do odświeżenia twarzy w ciągu dnia, świetne po nałożeniu makijażu. Beauty Elixir z Caudalie, niesamowicie przyjemna rzecz, dopełnienie pielęgnacji i taki mały relaksik w domu po prostu. Bardzo również polecam i bardzo mi się miło tego używało. O czym teraz mogę powiedzieć? O pudrze. O pudrze. Na początku miesiąca dostałam od Shiseido małą przesyłkę i wśród tych perełek był ten puder. Dostałam również ten podkład zamiennik Perfect Refining Synchro Skin, którego jeszcze nie używałam, szczerze mówiąc, tak dokładnie, żeby mieć o nim jeszcze jakieś zdanie. Dam Wam znać oczywiście, co o nim myślę, jak już tak konkretnie go potestuję, ale ten puder jak raz złapałam, tak po prostu nie mogłam odpuścić. Używam go cały czas namiętnie, bo to jest nic innego jak wersja sypka tego sprasowanego cuda z Charlotte Tilbury, który również uwielbiam, nad którym ubolewałam, że tak szybko się kończy, który po prostu też męczyłam, który uwielbiam pod oczy. I jeszcze w którymś ulubieńcach Wam mówiłam, że chciałabym, żeby ta wersja była właśnie sypka, żeby była taka fajna, drobno zmielona jakaś wersja tego pudru, która fantastycznie się sprawdza pod oczami. No i jest. Shiseido Translucent Loose Powder, nic więcej. Mgiełka, którą możecie tworzyć cuda, możecie tak nawalić pod oczy i będzie wyglądało wspaniale. Nagle się pory wyrównują, podkład, korektor są idealnie zagruntowane, przyjemna, lekka mgiełka na skórze. Jak się ma do RCMA? Jest jeszcze bardziej delikatny, zmielony, to jest po prostu puch, a nie puder. Puch, puch. <laughs> Jeżeli lubicie tak świetnej jakości pudry, to sięgnijcie sobie potem, nie pożałujecie. Naprawdę, jak ja się czymś tak zachwycam, to już naprawdę musiało mnie wziąć. <laughs> Powiem teraz króciutko o rzęsach.
które nosiłam przez ostatni miesiąc. Dzisiaj mam coś mocniejszego, coś innego na oczach, ale na przykład w moim makijażu codziennym 15 lat temu i teraz, to pokazywałam Wam właśnie te rzęsy i je nosiłam, bo są fantastyczne. To jest taka troszkę dłuższa i bardziej wywinięta wersja połówek z Ardell 318, które uwielbiam, ale jednak te są tak pięknie wyprofilowane, pięknie wywinięte, jeszcze bardziej to oko podnoszą i wyciągają. Mówię o połówkach, a raczej, no nie wiem, czy to połówki, czy czwartówki <laughs> firmy Eylure, stworzone z Fleur de Force i one się nazywają Fleur Loves. No, są przepiękne i jak macie do nich dostęp, to bardzo serdecznie polecam. Może są gdzieś w Polsce online, tak to z Anglii, jak mieszkacie w Anglii, wiem, że dalej sporo z Was jest w Anglii i oglądacie mnie i ubolewacie, że wyjechałam do Polski, już nie będę pokazywać rzeczy łatwo dostępnych dla Was, no a akurat te rzęsy są łatwo dostępne dla Was, więc skorzystajcie, bo są naprawdę piękne i bardzo przyjemnie się noszą, są na przezroczystym pasku, więc również bez kreski, bardzo ładnie wyglądają. No po prostu piękne rzęsy i warto, warto je mieć. I ostatnia rzecz, pędzel miesiąca. Zawsze Wam pokazuję jakiś pędzel, który wybitnie miło mi się używało. I to jest pędzel, który poleciła mi moja przyjaciółka Marta, Costa Chic na Instagramie. I to jest pędzel z Maka i ubolewam, że Zoewa nie zrobiła czegoś takiego, bo na pewno by było dużo tańsze. A pędzle z Maka są dość drogie, no ale już właśnie czegoś takiego szukałam, więc już kupiłam. MAC numer 212, płaski, cieniutki, kwadratowy pędzelek, który chciałam do nakładania korektora tutaj pod linię brwi i również się świetnie sprawdzi do nakładania precyzyjnego cieni na dolną powiekę. To jest tak niesamowicie cieniutki, precyzyjny pędzelek. Tak fajnie się nim właśnie wyrównuje linię brwi. Tutaj tak ładnie wjeżdża, tak można sobie tak fajnie to wszystko, jak to powiedzieć, nie wiem, wyrzeźbić <laughs> dosłownie, bo linie są mega precyzyjne i wspaniale się nim operuje. Więc jak również macie mały fetysz takich właśnie pędzelków mega precyzyjnych o kształcie, który pozwala na tworzenie przepięknych linii, to 212 świetnie się dla Was sprawdzi. I jednocześnie apeluję do Zoewy, żeby stworzyli swoją wersję takiego właśnie cieniutkiego pędzelka kwadratowego w wersji maxi, w wersji medium, w wersji mini. Właśnie takie kwadratowe pędzelki, cieniutkie, mięciutkie. To jest coś, czego moim zdaniem brakuje na rynku i właśnie takie powinny się teraz pojawić i Życzyłabym sobie, żeby zostały stworzone. <laughs> No, także to wszystko. To byli moi ulubieńcy z sierpnia. Jak zawsze mam nadzieję, że sobie skorzystacie z moich poleceń i że będzie Wam się wszystkiego fajnie używało, tak samo jak mnie. A przede mną kolejny miesiąc, kolejne przyjemności do odkrycia i używania i oczywiście będę spieszyć do Was z raportem pod koniec miesiąca w następnych ulubieńcach. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików. Pozdrawiam, pa!